Jeżeli na przykład przy cofaniu na łuku lubią Wam się czasem pomylić strony, jeżeli chodzi o kręcenie kierownicą, czyli prawa z lewą, lewa z prawą, albo znacie takie osoby, którym te strony lubią się pomylić, bo wydaje mi się, że wszyscy takie osoby znamy, to naturalnie możecie im podesłać ten film, bo rozwiązanie problemu jest banalnie proste. Mianowicie należy do siebie głośno mówić. Czyli jeżeli chcecie skręcić prawo, to mówcie na głos prawo, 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 prawo. Jeżeli chcecie skręcić w lewo, to mówcie na głos lewo, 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 lewo. A jeżeli chcecie jechać prosto, to nie mówcie niczego. I wierzcie mi, że takie gadanie do siebie rozwiąże Wam dziewięćdziesiąt dziewięć procent problemów z kierunkami kręcenia kierownicą. A jak się wstydzicie mówić na głos, to mówcie, jak na przykład instruktora nie ma w samochodzie, bo on czasem wysiądzie, wtedy mówcie tylko do siebie, więc nikt tak naprawdę Was nie słyszy, a macie problem rozwiązany. Także dobrego gadania do siebie Wam życzę. Na koniec oczywiście zapraszam jeszcze na moją stronę, czyli na stronę panie jacku kropka p l. Zapraszam do Mieleckiego i Rzeszowskiego Skręcika, czyli do moich szkół nauki jazdy. Zapraszam na G dwa A. Jeżeli gracie w gry komputerowe, to G dwa A Wam się przyda. Linki znajdziecie naturalnie w opisie filmu. No i pozdrawiam. Pa!